Jesteśmy ogromnie zaszczyceni, że możemy być tutaj wśród Państwa, wśród tej energii, wśród marzeń, ale wśród ogromnej pracy, której Państwo wykonali nie tylko w ciągu ostatnich dwóch lat, ale z imponującym efektem przez ostatnie pół roku. Gratulujemy Państwu, są Państwo wspaniali i ten, ta młodość, niezależnie czy ma się w Lublinie zero czy sto lat, promieniuje z Państwa. Nie wiemy, jakie... Ogromną zaletą jest to, że wiele rzeczy są, jest niewydefiniowanych, a i Państwo zdążyli w tym krótkim czasie zrobić mnóstwo, mnóstwo rzeczy, myśląc o takiej wizji nie tylko samego miasta, nie tylko samego regionu, ale jednocześnie też i wschodu Europy, z którym będziemy się dzielić, wschodu Polski, który, do którego też należy przecież i Białystok, i inne miasta, które z Państwem współpracują. I zrobili, przygotowali Państwo wspaniałą propozycję też dla całej Europy, tej też zachodniej, nie tylko Hiszpanii. Ten program jest fantastyczny. Gratuluję.
The most important thing that you achieve today, that you are proud about your city. Congratulations for your community, for your artists, for your politicians, and not in the last level for the young generation. We wish you, for all of you, good luck.
A teraz zabieramy was na Stare Miasto. Samba z nim prowadzi, a my idziemy. Niespodzianka na Starym Mieście. Zapraszam! I...